Jeżeli zaczynamy taką przygodę z prospectingiem, możemy zadawać sobie pytania, czy cold mail, ten prospecting to po prostu spam, czy my spamujemy, tak? Czy ludzie w ogóle na nie odpowiadają? Jak to w ogóle wygląda? Czy one w ogóle trafiają do tych osób w pierwszej kolejności, a czy oni w ogóle na nie odpowiedzą? Czy to jest w ogóle możliwe? I jakie narzędzia warto używać w prospectingu i dlaczego? To też o tym opowiem. E, I co powinniśmy napisać, żeby ktoś nam odpisał na takiego maila? Co w tym mailu powinniśmy zawrzeć? Czy, czy to powinien być krótki mail, czy długi mail? E, Ile maili z follow-upem, z takim przypomnieniem powinniśmy wysyłać? Jak to ogólnie prowadzić? I to są tak naprawdę naturalne obawy każdego z nas na samym początku. Jeżeli nie zaczniemy, to tak samo jak trenujemy, tak? Zaczynamy trening, ojej, jestem takim zmęczony, zmęczona i w ogóle nic mi nie wychodzi, ale po pewnym czasie zauważamy, że rzeczywiście trening czyni mistrza, więc z pewnym czasem, jeżeli będziemy dobrze działać w tym obszarze, to może to bardzo dużo zmienić. Jaka jest dobra wiadomość? Jeżeli on jest rzeczywiście wykonany poprawnie, to jesteśmy w stanie otrzymywać odpowiedzi i nie być ignorowanym.